Wojciech Szczęsny od niedawna stał się podstawowym bramkarzem F C Barcelony, wygrywając rywalizację o tę pozycję z Iñakim Peñą i od tego czasu zdążył nam zagwarantować sporo emocji. Przeróżnych emocji. Niemniej jednak dla nas, polskich kibiców, z pewnością jest on jedną z najbarwniejszych postaci, jeżeli chodzi o świat piłki nożnej w ostatnim miesiącu i to właśnie dlatego dzisiaj zbudujemy wymarzony skład Wojciecha Szczęsnego. Filmu, na podstawie którego będziemy ją budować, nie widziałem i tutaj musicie mi wierzyć na słowo. Jedyne co widzę, to formacja jeden cztery dwa jeden trzy i od osoby, która podesłała mi ten film, mam jedynie rozpisaną kolejność pozycji wybieranych przez Wojciecha Szczęsnego, żeby uniknąć tutaj niepotrzebnego bałaganu, jak będę odgadywał, kogo on w tej jedenastce umieszczał. I już widzę, że w tej jedenastce na bramce znajduje się on sam, tylko problem jest taki, że nie da się kupić jego karty w grze, a to może dlatego, że została ona dodana do niej niedawno. Ale żeby zachować odpowiednią liczbę Polaków w tym składzie, to ja umieszczę w nim Kamila Grabarę, którego Wojciech Szczęsny niejako namaścił jako swojego zastępcę w reprezentacji Polski w jednym albo nawet w kilku z ostatnich wywiadów. I teraz przechodzimy do pozycji prawego obrońcy i tak naprawdę w tym momencie zaczyna się prawdziwa zabawa, bo musimy sobie wszystko dokładnie przeanalizować. Szczęsny grał w Arsenalu, Romie, Juventusie i w Barcelonie i to właśnie tam szukałbym jakichś kandydatów na tą pozycję, ale warto pamiętać również, że Wojtek oczywiście przez dłuższy czas był podstawowym golkiperem reprezentacji Polski i jako że ja nie kojarzę jakiegoś jednego wybitnego prawego obrońcy, z którym Wojtek występowałby w jakimś ze swoich klubów, to ja postawię tutaj patriotycznie na Łukasza Piszczka. No jak ja patrzę teraz na Wojtka Szczęsnego, na ten jego poczciwy uśmiech na tym wywiadzie, to ja po prostu czuję, że tutaj znajdzie się Łukasz Piszczek, więc zobaczmy, kto na prawej obronie Wojtek? Jest Łukasz Piszczek, fantastycznie, no więc pierwszy mój strzał był celny, tylko jest jeden problem. Łukasz Piszczek nie ma swojej karty w E A F C dwadzieścia pięć, więc musimy dla wybitnego, jak na polskie warunki, prawego obrońcy znaleźć jakieś zastępstwo i według Transfermarktu, jeżeli chodzi o prawych obrońców, Wojciech Szczęsny rozegrał wspólnie najwięcej spotkań z Juanem Cuadrado, oczywiście w Juventusie. Tak się składa, że ja kartę Kolumbijczyka w moim klubie mam, także umieszczam go w tej jedenastce i co ważne, jest on bezpieczny. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli nie zgadnę zawodnika na danej pozycji z jedenastki Wojciecha Szczęsnego, to będę wrzucał go na koło fortuny, którym zakręcę za każdą straconą bramkę w meczu, który rozegram tym składem po jego zbudowaniu. Wszystkich zawodników, których wylosuję koło, będę musiał przepalić.
Brakuje Ci coinsów, żeby zagrać najlepszymi kartami? Wejdź na supercoinsy kropka p l, gdzie znajdziesz coinsy na wszystkie platformy. Wybierz pakiet lub wpisz dokładną liczbę, jakiej potrzebujesz. Zapewniamy pełną sprawność i wygodę, o czym przekonało się już wielu dokonujących udanej transakcji. Na stronie są liczne promocje i nagrody dla kupujących i sprzedających. Zapraszamy serdecznie.
Teraz przechodzimy już na środek obrony. Nie ukrywam, że tutaj mam bardzo mocne włoskie trio jako głównych trzech kandydatów. No i oczywiście po mojej głowie chodzi głównie Chiellini, Barzagli i Bonucci. Tylko pytanie, ile lat tak naprawdę razem z nimi w Juventusie spędził Wojciech Szczęsny, bo jeżeli mam być szczery, to dokładnie nie pamiętam. Jednak też nie wiem, czy powinniśmy się tylko i wyłącznie na pobycie w Starej Damie Wojtka Szczęsnego skupiać, no bo on przecież grał też w Arsenalu, grał też w tej Romie, teraz gra w Barcelonie, ale wydaje mi się, że to trochę za krótko, żeby on kogoś tutaj z drużyny Dumy Katalonii umieścił. Jedynym zawodnikiem, jakiego jeszcze rozważam oprócz tej włoskiej trójki, jest Lorient Kościelny, z którym Wojtek no, grał w Arsenalu, mam wrażenie, bardzo długo. W każdym razie nieraz kojarzę jakieś przebitki z meczu, gdzie był właśnie i francuski obrońca, i nasz polski bramkarz, ale no muszę ostatecznie wybrać jakąś dwójkę, więc na pewno pójdę w Giorgio Chielliniego. Jednak głównie zastanawiam się między Bonuccim a Barzaglim, ale to chyba drugi z Włochów zakończył karierę dużo szybciej, więc Wojtek z Bonuccim mógł pograć dłużej, także moje ostateczne odpowiedzi to Chiellini i Bonucci. I sprawdźmy, czy tak faktycznie będzie. Wojtek, proszę, nie zawiedź mnie. Teraz jeszcze Wojtek dopytuje, jaka formacja. Jest Chiellini. Jest Bremer? To jest Bremer? Nie no Wojtek, z takimi gośćmi grałeś, jak Bonucci, jak Barzagli i nad nimi postawiłeś Bremera? No kurde, z całym szacunkiem tutaj, prawda? Ale no... Czuję lekki niesmak. Aha, Chielliniego nie ma w grze też, no przecież on karierę zakończył, ty. A ja sobie tutaj go szukam na rynku transferowym, no to sobie mogę szukać. Dobra, więc tutaj będziemy musieli powtórzyć ten sam numer, jaki zrobiliśmy na prawej obronie i wrzucić zamiast Chielliniego zawodnika, z którym Wojciech Szczęsny rozegrał najwięcej wspólnych spotkań i wszystko wskazuje na to, że będzie to Danilo, którym Wojtek według Transfermarktu ma rozegranych dokładnie sto czterdzieści pięć spotkań. Więc kupujemy kartę zimową Brazylijczyka i umieszczamy ją w tej jedenastce i co ważne, jest on bezpieczny, bo poprawnie odgadnąłem, że Chiellini znajdował się w jedenastce Wojciecha Szczęsnego, a Danilo jest tu właśnie w zastępstwie Włocha. Żeby uzupełnić ten środek obrony, dorzucamy tutaj oczywiście tego Bremera, który tak bardzo mnie zaskoczył, no i niestety jego nie odgadłem, więc nie pozostaje mi nic innego jak wrzucenie go na koło fortuny. Po tym połowicznym sukcesie na środku obrony pora przejść do lewego defensora i tutaj mam wrażenie, że będzie najciężej. No bo idźmy sobie tak po kolei. W Arsenalu Wojtek Szczęsny kojarzy mi się, że grał z Gaelem Clichym, jeżeli chodzi o tą pozycję. W Romie nie będę ukrywał, nie mam pojęcia, kto grał razem z Wojtkiem Szczęsnym, jeżeli chodzi o tą pozycję. Idąc dalej jest Juventus i tutaj mam niezłego kandydata, no bo w Juve przecież bardzo długi czas razem z Wojtkiem Szczęsnym grał Alex Sandro i to jest na razie ktoś, na kogo no chyba najprędzej bym postawił. No jest jeszcze ta Barcelona, no i Alejandro Balde, no ale tutaj to jest dopiero kilkumiesięczna przygoda, więc bez większego zastanawiania i tak po prostu na logikę ja postawię na Jakuba Wawrzyniaka. Nie no, żartuję, oczywiście pójdziemy w Alexa Sandro i wydaje mi się, że to może być dobra odpowiedź, aczkolwiek przekonajmy się, kogo tutaj podał Wojciech Szczęsny, wygłaszając swoją najlepszą jedenastkę i to jest João Cancelo! Wojtuś, naszpąciłeś teraz moim zdaniem bardzo nieładnie, bo João Cancelo to ja rozważałem, ale jako prawego obrońcę ewentualnie, no bo wydaje mi się, że jak Wojtek grał w Juventusie, Portugalczyk właśnie po tamtej stronie częściej występował, choć mogę się mylić. Ale dobra, kupujemy portugalskiego bocznego obrońcę w W wersji Inform za trzydzieści tysięcy monet. Umieszczamy go w tej jedenastce, no i niestety znowu nie jest to zawodnik bezpieczny i muszę umieścić go na kole fortuny. I w sumie to po skompletowaniu linii obrony jesteśmy już prawie w połowie budowania tego składu i tak się składa, że prawie połowa z was nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, także jeżeli lubisz mnie oglądać i nie chcesz przegapić kolejnych filmów, to polecam tą subskrypcję zostawić i z góry dziękuję. Moi drodzy, pora na linię pomocy i tutaj dostałem wytyczną od osoby, która podesłała mi ten film, że muszę zgadnąć od razu trzech zawodników, więc muszę tutaj skompletować całą pomoc, dwóch środkowych pomocników, jednego ofensywnego i nie będzie łatwo. Gdyby Wojtek Szczęsny trafił do Juventusu kilka lat wcześniej, to bez wahania teraz wyrecytowałbym całą linię pomocy starej damy z chociażby dwa tysiące piętnastego roku, gdzie grali tacy zawodnicy jak Vidal, Pirlo, Marchisio, Pogba. Było ich tam wtedy wielu, no ale w czasach, kiedy Wojtek grał w Juventusie, no to już bardziej jakiś Pjanic czy Rabiot tak występowali i o ile Bośniak był dobrym piłkarzem swego czasu i w sumie Wojciech Szczęsny mógłby go tu umieścić, no to co do Francuza mam pewne wątpliwości. W czasach Arsenalu, z kim Wojtek Szczęsny mógł grać? No nie wiem, jakiś Jack Wilshere mi się kojarzy, jakiś Santi Cazorla, ale czy to byli na tyle dobrzy piłkarze, żeby Wojtek ich tutaj umieścił? Szczerze mam wątpliwości. Jest jeszcze Roma, ale kto w Romie się może tutaj znajdować? No Roma, jeżeli chodzi o takie wielkie legendy, to ma Francesco Tottiego. To jest kandydatura, którą warto tutaj rozważyć. No i ja nie wiem, czy ja bym się nie zastanowił nad Piotrem Zielińskim na przykład. Kurde, to też jest zawodnik, z którym Wojtek na pewno ma, myślę, w reprezentacji z minimum czterdzieści pięćdziesiąt wspólnych meczy rozegranych, więc no ja już tutaj będę powoli oddawał mój ostateczny głos i pójdę w Miralema Pjanicia, przez to, że Szczęsny grał z nim w Juve. Pójdę w tego Piotrka Zielińskiego znowu patriotycznie, z Łukaszem Piszczkiem się to udało, mam nadzieję, że teraz też się uda. I jako trzeciego może Francesco Tottiego bym tutaj dał. Naprawdę myślę, że włoską legendę z Romy mógł tutaj Wojtek umieścić, więc po prostu już się przekonajmy. Zobaczmy, kto się tu znajdzie. To jest Pedri, Cazorla i jest Totti, chociaż jeden, no dobra, ale zaskoczył mnie Wojtek tym, że w ogóle kogoś z Barcelony tutaj wrzucił, no bo kurczę, Pedri już po kilku miesiącach, no to musiał niezłe wrażenie młody Hiszpan na Wojtku zrobić. Cazorla, no to już prędzej rozumiem, bo faktycznie o Santi Cazorli wielu naprawdę dobrych zawodników wypowiada się w samych superlatywach. Wiecie, gdyby zdrowie Cazorli bardziej dopisywało, to myślę, że no byłby on dużo wybitniejszym piłkarzem. No ale Pedri mnie tu zaskoczył. Dobrze, że ten Totti uratował, bo tak to mielibyśmy tutaj zerową skuteczność. Dobra, no to kupujemy Hiszpana w wersji Inform niestety tylko i wyłącznie. Nie można zakupić Pedriego w żadnej ciekawszej postaci na rynku transferowym. On miał chyba jakieś S B C O, kartę do tej nominacji, ale no my musimy zadowolić się tym. Co ciekawe, Santi Cazorla ma całkiem atrakcyjną kartę specjalną. Trochę mam wrażenie zapomniany zawodnik, ale tak, on nadal gra w piłkę i ma się dobrze i wiedzie szczęśliwe życie w klubie, który nazywa się Real Oviedo.
I gra w Segunda División. W ogóle gwiazdki pięć na pięć tutaj mamy, strzały dziewięćdziesiąt dziewięć. Co tu się dzieje? No i na koniec musimy oczywiście wrzucić kogoś w zastępstwo za Francesco Tottiego, bo włoska legenda również nie posiada swojej karty w E A F C dwadzieścia pięć, co jest moim zdaniem skandaliczne i jej czekamy na wiele nowych ikon tak naprawdę, w tym właśnie na włoską legendę. I ja zdecydowałem, że w miejsce Francesco Tottiego do tej jedenastki zakupię Paulo Dybale, a konkretnie to jego kartę ocenioną na dziewięćdziesiąt dwa overalla. Postawiłem na Argentyńczyka, dlatego że jest to podobna pozycja do Francesco Tottiego i Paulo Dybala rozegrał z Wojciechem Szczęsnym wspólnie, uwaga, sto trzydzieści jeden spotkań. No i teraz w sumie zdaję sobie sprawę, że Dybala obecnie gra w Romie, więc tym bardziej pasuje, by zastąpić w tej jedenastce Francesco Tottiego. I co ważne, Argentyńczyk jest w tej jedenastce bezpieczny, bo zastępują właśnie włoską legendę, którą odgadnąłem poprawnie. No ale tego samego nie można powiedzieć niestety o Pedrim i o Cazorli, no bo oni lądują na kole fortuny. No i pora teraz przejść do najciekawszej formacji i dla mnie chyba najłatwiejszej do odgadnięcia, czyli oczywiście do linii ataku. I tutaj również mam od razu rzucić trzema nazwiskami, taką dostałem wytyczną, więc pora się trochę pozastanawiać. Jednak co do dwóch zawodników nie mam wątpliwości i od razu mówię, że w tej jedenastce ich umieszczę i jest to Cristiano Ronaldo, bo Wojtek Szczęsny grał z nim oczywiście w Juventusie. No nie wiem, co by się musiało stać, bo przestawiać w głowie Wojciecha Szczęsnego, żeby on Portugalczyka tutaj nie umieścił. No a drugim zawodnikiem, którego na pewno Wojtek wrzucił do tego swojego składu, do tej swojej wymarzonej jedenastki, jest Robert Lewandowski. No teraz gra z nim w Barcelonie, przez lata grał, grał z nim w reprezentacji Polski, to się nie może inaczej zakończyć. Więc dwie pewne kandydatury mam, ale tak szczerze nie wiem co dalej. Ale tak w sumie to co jeśli Szczęsny na przykład Dybalę też umieścił, tylko powiedzmy na prawym skrzydle tutaj w tej jedenastce, bo taki scenariusz też mi teraz przychodzi do głowy, ale nie, no nie, gdzie Dybala prawe skrzydło, może to będzie tak w miarę sensownie ustawione, prawda? No nie wiem, zastanawiam się tak nad tym trzecim piłkarzem, którego tu mam wrzucić oprócz Cristiano Ronaldo i Lewego i nie mam totalnie pomysłu. No oczywiście Szczęsny zaczynał w Arsenalu i z Arsenalem zawsze kojarzył mi się Thierry Henry, ale wydaje mi się, że francuska legenda zdążyła z Arsenalu odejść, zanim Wojciech Szczęsny jako niemalże junior się tam pojawił, także tą opcję raczej odrzucam. W sumie z Arkiem Milikiem Wojtek zagrał całkiem sporo spotkań w Juventusie, zagrał całkiem sporo spotkań w reprezentacji Polski, więc skoro może tak lecimy patriotycznie w każdej formacji, bo na bramce był Grabara, przeze mnie wrzucony, na obronie był Piszczek, w pomocy próbowałem wcisnąć Zielińskiego, to zostajmy nadal przy tym i pójdźmy w Arka Milika. Nie wiem, może jakimś cudem Wojtka trochę odkleiło i wrzucił tutaj Arusia, wrzucił tutaj naszego polskiego Gołta, więc moje ostateczne trzy typy to Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski i Arkadiusz Milik, więc przekonajmy się, czy tak było. Puszczam ten film już do końca. Trójka w ataku, jest Cristiano, jest Lewandowski i... i Thierry Henry. Jednak Thierry Henry? Nie no, ja przecież byłem przekonany, że Auriego już nie było w Arsenalu, kiedy Szczęsny nam przyszedł.
A to miał być skład zawodników, z którymi on głównie grał. Nie wiem w sumie, czy on zrobił wyjątek e, dla Francuza. No, zaraz to sprawdzę. Aha, wszystko jasne. Thierry Henry przyszedł do Arsenalu na wypożyczenie w dwa tysiące dwunastym roku i zagrał tam całe cztery spotkania. O czym totalnie zapomniałem, no ale to tłumaczy decyzję Wojciecha Szczęsnego. Mało pograł z Henrym, ale zdecydował po prostu, że jest to jeden z najwybitniejszych zawodników, jeżeli chodzi o swój prime, z którymi grał. No ma to teraz sens. No nie pozostaje mi nic innego, jak teraz już zakupić wersję Globetrotter Cristiano Ronaldo do tej jedenastki, bo jestem na tyle bogaty, że mnie na nią stać, ale jestem niestety zbyt biedny, żeby kupić kartę Toty, więc Cristiano Ronaldo ocenionym na dziewięćdziesiąt overalla będziemy się musieli zadowolić, ale co ważne dla nas, jest on bezpieczny. Za kartę Roberta Lewandowskiego płacimy mniej, bo pięćset czterdzieści cztery tysiące coinsów. Niemniej jednak ta karta Polaka prezentuje się naprawdę atrakcyjnie i co ważne, a właściwie to najważniejsze dla nas, również jest ona bezpieczna. Czego nie można powiedzieć niestety o karcie francuskiej ikony, którą kupujemy za ponad milion monet i umieszczamy ją w naszym składzie, ale co najgorsze, umieszczamy ją również na kole fortuny. Jak tak teraz w sumie patrzę na to koło, to Henry jest droższy niż wszyscy inni zawodnicy, którzy się na nim znajdują razem wzięci. Tak ostatecznie przedstawia się wymarzona jedenastka Wojciecha Szczęsnego. Dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem jest tutaj takim największym zaskoczeniem. No ja się szczerze chyba najbardziej zdziwiłem mimo wszystko przy tym Bremerze. Wybór Auriego też nie jest oczywisty, no bo tak jak już mówiłem, podczas gdy Szczęsny był w Arsenalu, to Auri zagrał tam tylko cztery spotkania na wypożyczeniu, ale gdzieś tam tłumaczy to wszystko fakt, jak wielką legendą, jak wybitnym piłkarzem Francuz był lata wcześniej. No a ten Bremer, ja wiem, że to jest dobry obrońca, że to jest solidny stoper, ale jednak, no patrząc na to, z kim grywał Wojtek, no to Brazylijczyk jest dla mnie zaskoczeniem, ale teraz już dosyć tego gadania, przechodzimy do spotkania i przypominam, że za każdą straconą bramkę w tym meczu będę kręcił kołem fortuny, który wylosuje mi piłkarza, którego będę musiał przepalić, także naprawdę skupmy się i wygrajmy na spokojnie ten mecz. Najlepiej na zero z tyłu. Oj, to może być bardzo ciekawy początek ligi weekendowej. Zobaczmy, z kim się zmierzymy. No i skład rywala jest taki w sumie w naszym zasięgu. Ej! Mamy szczęście, mamy szczęście, że to nie jest jakiś team napakowany gwiazdami, także tak jak już mówiłem wcześniej, no wygrajmy ten mecz i przede wszystkim zachowajmy czyste konto. Brawo, João Cancelo, świetnie teraz w obronie. Cristiano Ronaldo, zatrzymaj się z tą piłą, Ronaldo, lewy, Thierry Henry, Thierry Henry, już w szóstej minucie spotkania zdobywa bramkę, no i lepiej się zacząć chyba nie dało. No gość, którego w sumie w tym składzie się nie spodziewałem nawet, rozpoczyna strzelanie w tym meczu. Panowie, na zero z tyłu, na zero z tyłu miało być, powiedziałem, nie. Nie, Kamil Grabara bez szans, Smith co uderzyła i będę musiał przynajmniej raz kołem fortuny zakręcić, no. Nic tej bramki nie zapowiadało przecież. Pedri do Thierry'ego Henry, Thierry.
Thierry Henry do Cristiano Ronaldo. Cristiano, uderz! I to jest bramka, tak jest, wracamy na prowadzenie. No oby rywalowi się trochę odechciało grać, no. O, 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 pauza! Dzieciaczek pięć włączył pauzę, ale dzieciaczek pięć nie wyjdzie. No myślałem, że będzie rage quit może. Aj, wznawianie meczu, dobra, no zabawa trwa. I dobra, coś czuję, że jeszcze jeden gol i, i gościa nie ma w tym meczu, nie? Brawo Cancelo, świetny przechwyt. Cazorla, Dybala, dobry pas. Cristiano Ronaldo, seta. Lewy, ale fart? No nie! Nie może tak to wyglądać. Lewy teraz. Lewandowski! Świetnie to zrobił, oj Robercik, klasa. Tą akcją udowodnił, że zasługuje na miejsce w wymarzonej jedenastce Wojtka Szczęsnego. Cristiano urywa się jak za najlepszych lat, tak jest, niedawno miałeś czterdzieste urodziny, dajesz. Dobrze Cristiano poradził sobie. Jeszcze lewy, jeszcze Dybala. To jest jakimś cudem zablokowane, przecież to już powinno być dawno po meczu, no. Koniec pierwszej połowy, no niby się wszystko układa nieźle, niby się wszystko układa dobrze, ale no ta nasza drużyna nie daje mi na tyle pewności, żeby już być w pełni przekonanym, że ja nie stracę więcej goli. Pedri, Cazorla, Cristiano, Thierry Henry, no to może znowu w ten sposób, Henry, Lewandowski, to jest cztery jeden, no czemu ty gościu nie wyjdziesz, no? Życie byłoby łatwiejsze, gdybyś zrage quitował. O nie, o nie, no kurde, ej, ten gość naprawdę w tym meczu nie istnieje, no i nagle co, wyprowadza chłop akcję, z niczego i znowu pada gol, no inna sprawa, że też bramkarz nam za bardzo nie pomoże, no bo to jest zwykła złota karta, siedemdziesiąt pięć overall, no ale kurde. Cristiano, lewy, no i brawo, Robercik, no tutaj jest najskuteczniejszy w ofensywie zdecydowanie Polak Rodak. Oj, to jest rage quit! I to jest rage quit, tylko powiedz mi chłopie, czy nie warto było wyjść wcześniej, jak przegrywałeś tam chyba cztery do jednego? Po co mi było tego drugiego gola strzelać, no? I od razu przejdźmy do tego, co może mnie dość mocno zaboleć, czyli do tych dwóch karnych zakręceń kołem fortuny. Oby tylko się tutaj nie wylosował Thierry Henry, mamy dwa zakręcenia za dwa stracone gole, a tylko pięciu zawodników na kole, więc teoretycznie szansa na legendę francuską jest spora, ale błagam, żeby ona się tu nie wylosowała. Każdy inny, tylko nie Thierry Henry i zaczniemy od João Cancelo chyba? Nie, jednak od Pedriego, więc zaczynamy no spokojnie i dobrze. Ale to dopiero połowa sukcesu, więc usuwamy młodego Hiszpana z koła i przechodzimy do drugiego zakręcenia, więc bez przedłużania przekonajmy się, czy będę musiał przepalić kartę za ponad milion monet, oby nie. I uda się ominąć Auriego, to będzie Bremer, więc i tak stracę kilkaset tysięcy końców, ale no mogło być gorzej. Także przepalamy Hiszpana, przepalamy Brazylijczyka, no i jestem łącznie jakieś trzysta tysięcy monet w plecy, ale tak jak już mówiłem, ja się nie martwię, bo najważniejsze jest to, że Thierry Henry po prostu zostaje w mojej drużynie, mogę nim grać, sprzedać go, cokolwiek. Natomiast wy, jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie pod nim koniecznie łapkę w górę, no i w komentarzu możecie dawać propozycje na kolejne tego typu filmy, a już za dzisiaj wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!